Zgodnie z obietnicą wracamy tym razem do Izraela.
Ja mam pytanie, z czym się kojarzy pani Izrael?
Na Izrael to z reguły chrześcijaństwo, religia.
Mi się kojarzy z pięknymi kobietami. Najpiękniejsze kobiety, jakie widziałem, były w Izraelu.
Oryginalne skojarzenie. Kolejne zresztą.
Tak. Szczególnie przekraczając granicę w Tabie Egiptu z Izraelem, są najpiękniejsze kobiety. Miałem okazję przekraczać tą granicę czterokrotnie. Powiedziałem swojej żonie, że jeżeli kiedykolwiek się z nią rozwiodę, przyjadę na tą granicę wybrać sobie żonę.
Optymistyczne założenie, ale co takiego było w tym kraju oprócz kobiet?
Oprócz kobiet na pewno Jerozolima. Jest to miejsce magiczne, oprócz tego, że jest to kolebka trzech religii, jest to miejsce pełne ludzi, wesołych ludzi, imprezujących ludzi. Przechadzając się ulicami w Jerozolimie, ulice są pełne ludzi, pełne imprezujących ludzi. Żydzi bardzo mocno imprezują.
Wbrew pozorom jednak, to nie są ortodoksyjni Żydzi zamknięci w sztywnych ramach wiary?
Nie, nie. Jerozolima to nie tylko Żydzi. Jest to miszmasz religijny, jest to miejsce niezwykłe.
Więc co takiego zdarzyło się w Izraelu? Co pana spotkało?
Izrael ogólnie, wbrew powszechnej opinii, jest to miejsce bezpieczne, nawet bardzo bezpieczne. Ja się czuję bezpiecznie podczas swoich wizyt w Izraelu. Aczkolwiek miałem sytuację, która troszeczkę wprawiła to, że przeszły mnie ciarki. Chodząc starym miastem Jerozolimy, w pewnym momencie z zaułka wychodzi pan ubrany po cywilnemu, z pistoletem w dłoni, z ręką na spuście i szedł w moją stronę z bardzo zdenerwowanym wyrazem twarzy. Miałem aparat, chciałem mu zrobić zdjęcie, ale z tego wszystkiego uznałem, że jest to może zbyt ryzykowne i nie potrafię opisać jego wyrazu twarzy.
Byłoby to ryzykowne.
Wyglądał, jakby kogoś szukał, jakby chciał kogoś zabić. I było to takie zdarzenie, które na pewno zostało mi w pamięci. Aczkolwiek w Izraelu można spotkać wielu młodych ludzi z bronią. Jest to niesamowite. Służba wojskowa w Izraelu jest obowiązkowa. Panowie, młodzi chłopcy 18-letni idą do wojska, są wcielani na 3 lata, kobiety na 2.
Wszystkie?
Wszystkie kobiety bez wyjątku. Dodatkowo jeszcze panowie po skończeniu służby, trzyletniej służby wojskowej co roku są powołani na jeden miesiąc do rezerwy. W związku z tym na ulicach Izraela widzimy dużo młodych ludzi z bronią. Co ciekawe, widzimy wieczorem, idąc na dyskotekę w Izraelu, możemy spotkać młodego człowieka ubranego po cywilnemu z karabinem M16 na ramieniu, ponieważ młodzi ludzie, którzy idą do wojska, z reguły wynajmują mieszkania. Wynajmują mieszkania, żeby zaoszczędzić w kilka osób jedno mieszkanie. W związku z tym boją się zostawiać karabiny swoje w mieszkaniu, ponieważ są mocno odpowiedzialni za broń. W związku z tym, idąc na dyskotekę, często zabierają swój M16 przewieszony na ramieniu. Jest to widok na pewno niespotykany w żadnym innym kraju.
A chyba jednak częsty z tego, co pan mówi.
Kiedy piją dużo alkohol, to strzelają.
To cud, że nie doszło tam do żadnej tragedii, a może doszło, a po prostu o niej nie wiemy, ale poza tym jest to bardzo bezpieczne miejsce.
Ale chyba wiemy już, skąd jest taka opinia, że Izrael jest niebezpieczny, skoro widzi się tylu ludzi z bronią.
Widzi się ludzi z bronią, no są specyficzne rzeczy. Podjeżdżam do centrum handlowego, przy samym wjeździe do centrum nagle jest mały korek. Pomyślałem sobie, że może jest to dobre centrum handlowe i takie tłumy mają. Okazuje się, że każdy samochód wjeżdżający do centrum handlowego jest zatrzymywany, przeszukiwany dokładnie w środku, łącznie z bagażnikiem. Następną rzeczą, jeżeli parkujemy już samochód w centrum, wchodząc do samego centrum, przechodzimy przez wykrywacz metalu, sprawdzane są nasze torebki, nesesery. Także takie rzeczy może w powszechnej opinii rzutują na to, że ludzie postrzegają to jako niebezpieczny kierunek, aczkolwiek jest to kierunek bardzo bezpieczny. Ja jestem pełen podziwu dla Izraela. W ciągu 60 lat stworzyli państwo, które jest dużo bardziej rozwinięte technologicznie niż Polska. Nie wiem, czy wiedziała pani, że w Izraelu jest najwięcej inżynierów i naukowców na jednego mieszkańca na świecie.
Ciekawa wiadomość.
Izrael jest niesamowity. Poza tym mają najlepsze śniadanie na świecie. No.
Co właśnie na takie śniadanie jemy w Izraelu?
Nie jest to może w hotelu, w którym miałem okazję nocować ostatnio w Jerozolimie, wybór nie był największy. Bywałem w hotelach, gdzie bufety były większe. Nie chodzi o ilość, chodzi o jakość. Te twarożki, które podają, nie wiem, czy jest to kwestia koszerności tego. Okazuje się, że nawet nie wiedząc o zasadach koszerności, okazuje się, że sam przygotowywałem
Koszerne posiłki.
koszerną sałatę. No, nie wiem, czy wie pani, na czym polega koszerna sałata.
Właśnie, dokładnie.
Jest to po prostu mycie, myje się sałatę i w momencie, kiedy dostrzega się przykładowo no, małe zabrudzenie, czy powiedzmy jakieś żyjątko, które jest nieszkodliwe dla nas, trzeba cały proces mycia powtórzyć od nowa. No, jedzenie jest niesamowite. Wchodząc do restauracji, będąc pierwszy raz w Izraelu, przychodzi kelnerka, podaje mi menu. Pytam się kelnerki, czy może mi coś pani polecić bez mięsa? A kelnerka mówi, u nas jest wszystko bez mięsa. I to nie było tylko w tym miejscu, ale większość. Z innych ciekawych rzeczy, no, pod względem technologicznym rozwoju, żeby jakby zobrazować, jak kraj jest mocno, mocno rozwinięty, Jest na przykład internet. Bezprzewodowy internet jest co drugiej kawiarni w Izraelu. Darmowy bezprzewodowy internet.
Mówiąc o Izraelu, widzę, że mamy tutaj pamiątki z tego kraju.
Tak, jest to menora, tradycyjny żydowski świecznik. Kupiłem go w Jerozolimie.
Siedmioramienny.
Tak, 7 ramień. Kupiłem go w Jerozolimie na King David Street. Jest to ulica, gdzie jest najlepszy hotel izraelski, w którym notabene był kilkanaście lat temu zamach duży. A King David Street, oprócz kilku dobrych hoteli, jest to miejsce, gdzie możemy kupić najwspanialsze antyki na świecie. Jest to miejsce...
To jest dość ciężki świecznik. W jakich sytuacjach się go używa? Kiedy on się świeci?
Ja powiem.
Może Shagi w takim razie opowie.
Powiem, jeżeli żona jest zła od jej mąż, to uderzy go w głowie i już jest dobrze.
Myślę, że jednak zastosowanie jest inne niż dyscyplinowanie mężów.
A zastosowanie jest zgoła inne, ale pomówmy może więcej o Jerozolimie. Jerozolima jest to miejsce ważne dla trzech religii: judaizm, chrześcijaństwo oraz islam. Jest Ściana Płaczu, jedno z najważniejszych miejsc w judaizmie. Nie najważniejsze, ale jedno z najważniejszych. Jest tam meczet Al-Aqsa, ważny dla islamu, oraz miejsce grób Chrystusa.
Panie Jakubie, ale mówimy tutaj cały czas o Jerozolimie, a na naszym stole znajduje się jeszcze mnóstwo innych ciekawych rzeczy. Na przykład rekin. Rekin, proszę bardzo, rekin będzie palił razem z nami sziszę. <laughs> Ciekawe, czy mu się podoba, to mogłoby być szagi niebezpieczne.
To ja zabieram go.
To mogło być troszeczkę niebezpieczne.
Tak.
Skąd on się tutaj w ogóle wziął? Taki
Rekin wziął to się z Dominikany.
ostry.
Jest to niegroźny rekin, ważył około 20 kilo. Chciałbym opowiedzieć tutaj Państwu jakąś romantyczną historię związaną z tym rekinem, ale prawda jest taka, że go po prostu kupiłem.
Czyli nie ugryzł w łydkę i nie musiałby zostać utopiony na ten przykład.
Ja zabieram go.
Nie będzie to historia z rodem ze szczęk. Jest to kupiony po prostu rekin.
Ale czy to jest prawdziwy rekin?
Tak, proszę go tutaj powąchać. Powinien jeszcze pachnieć rybą.
Pachnie rybą stanowczo.
Pachnie rybą.
Pachnie fajka wodna teraz.
Teraz troszeczkę Shagim pachnie i jego fajką.
Teraz tak.
Tak.
Ale jakie skomplikowane podniebienie.
Tak, te zęby są w stanie teraz, w tym momencie one może nie są już takie ostre, bo czas tępi również i zęby rekina, aczkolwiek wszyscy tak, masę rąk już dotykało te zęby, ale kiedyś były to ostre zęby jak brzytwy.
Wszyscy nie głaszczą, tak?
I to już rekina pali fajkę kiedyś?
Skoro mówimy o Dominikanie, już wiemy, że na Dominikanie są rekiny, co jeszcze jest na Dominikanie?
Pyk.
Dominikana to przede wszystkim
Rekin jest dopieszczony.
Tak, rekin jest dopieszczony. Dominikana to przede wszystkim taniec. Dominikanie to taniec i roztańczone kobiety. Trzy główne tańce Dominikany jest to salsa, merengue oraz bachata.
I to możemy zobaczyć właśnie w tym momencie.
To zaraz zobaczymy. Dominikańczycy są to bardzo biedni ludzie z reguły, ale ludzie bardzo pogodnie nastawieni do życia, ludzie roztańczeni. Jadąc wsią dominikańską widzimy walące się domy. W naszym wyobrażeniu są to slumsy oraz ludzi, którzy siedzą, a w zasadzie stoją i tańczą przed tymi domami. Jest to naród rozkochany w tańcu, ludzie szczęśliwi, cieszący się życiem.
Co możemy zobaczyć na Dominikanie oprócz dobrej zabawy?
Przede wszystkim przyroda. Dominikana słynie z pięknej przyrody. Jest wiele rzeczy. Na przykład mało, mało osób wie, że na Dominikanę w okresie grudzień, marzec przypływa kilkaset wielorybów. Te wieloryby upodobały sobie Zatokę Samana i od kilku tysięcy lat przypływają w jedno i to samo miejsce tylko po to, żeby spłodzić małe, nauczyć ich pływać, to może za dużo powiedziane, bo młode wieloryby, humpbacki rodząc się umieją pływać, ale jest to niesamowity widok. Będąc na Dominikanie od grudnia do marca możemy zobaczyć kilkaset humpbacków pływających, skaczących nad falami. Jest to widok niesamowity.
Czyli małe wieloryby wcale nie są takie małe.
Absolutnie wcale nie są takie małe.
A jeśli chodzi o przyrodę, o której pan zaczął mówić,
Przyroda jest to, tak jak wspomniałem, rzecz wyjątkowa na Dominikanie. Możemy raczyć się nieskażoną przez człowieka przyrodą. Są miejsca, gdzie naprawdę dociera niewielu turystów. Jednym z takich miejsc jest Pico Duarte, najwyższy szczyt Karaibów, ponad 3000 metrów. Możemy wybrać się tam na dwudniową wycieczkę.
czy to nam byłoby potrzebne, bo mnie troszeczkę niepokoi to ostre narzędzie przede mną.
Nie, to ostre narzędzie jest tak naprawdę, to jest maczeta do wyrąbu, do wycinania trzciny cukrowej, robiona niestety pod turystów, gdyż nie jest to wygodne do trzymania. Pracując z taką maczetą pokaleczylibyśmy sobie po paru godzinach ręce. Ciekawa historia związana z tą maczetą jest taka, że przewiozłem ją w bagażu podręcznym, wnosząc na pokład samolotu. Było bez żadnych problemów, aczkolwiek było to przed 11 września.
Bez żadnych problemów?
Przepisy były zupełnie inne niż obecnie. Obecnie nie wniesiemy pilnika do paznokci, nie mówiąc już o takim małym nożyku.
Delikatny nożyk. Ale myślę, że do Dominikany i Karaibów jeszcze wrócimy, także zostańcie Państwo z nami, zaraz wracamy.
W każdą niedzielę po 21 pokazujemy wakacje marzeń naszych widzów. Jeśli i ty chcesz nam opowiedzieć o swoich niezapomnianych podróżach, pokazać zdjęcia i filmy, wyślij zgłoszenie na adres wakacje@superstacja.tv.